Tournée ze sklepem Wedkarski.com wciąż trwa. Tym razem wylądowaliśmy w Toruniu na szóstych urodzinach właśnie tego sklepu, sklepu flagowego firmy Westin. A skoro firma Westin, to pokażę Wam, co z naszej oferty znajduje się w tym sklepie. A wiemy doskonale, Toruń, Wisła to jest naprawdę nierozłączna przyjaźń na wieki, można powiedzieć. Pojechałem troszeczkę górnolotnym tekstem, ale zejdźmy na ziemię i na brzegi Wisły. I tutaj zaczniemy od naprawdę bardzo mocnych wiślanych pozycji. Seria W2 Power Teez o długości 2,70 do 28 gramów. Wędka, która niech Was górny ciężar wyrzutowy nie zmyli. Posiada szczytową akcję i bardzo dużo mocy w dolniku, którą możemy wykorzystać na przykład do łowienia wiślanych sandaczy. Z tej samej serii jeszcze mocniejszy kij o długości również 2,70, ale do 49 gramów. I tu jest naprawdę potężna moc, którą skrywa ten blank. Blank, który wykorzystamy, a zarazem oczywiście wędkę do łowienia również sandaczy. No i coś bardzo, bardzo ciekawego, ponieważ jest to wędka travel. Travel, który nie jest przegrubiony i nie jest przesztywniony w miejscach połączenia. Jest to bardzo finezyjny kij, dobrze leżący w ręku, nie posiada zbyt dużej wagi, do tego praca wędki jest bardzo płynna, głęboka i właśnie takie atuty tej wędki możemy wykorzystać w czasie łowienia boleni bądź wiślanych kleni. A parametry 2,75 do 30 gramów. Myślę, że idealnie wpisze się właśnie w takie rzeczne łowienie wcześniej wspomnianych ryb. Oprócz tego macie do dyspozycji wiele różnych modeli, od serii W2 przez serię W3, kończąc na W4, z różnym wykończeniem. W klasycznym korku, w piance EVA, o różnych parametrach. Nie zabraknie również wędek ultralightowych i super ultralightowych do łowienia okoni, pstrągów bądź kleni gdzieś na mniejszych rzekach, okolicznych rzekach bądź jeziorach. W sklepie Wedkarski.com w Toruniu nic się nie zmienia pod względem oferty przynęt Westin. Przed nami dość długa ściana właśnie z tymi przynętami, wśród których znajdziemy 5-centymetrowe shadteezy. Z dużym powodzeniem wykorzystamy je w czasie łowienia okoni, pstrągów bądź kleni. Bullteezy 12,5, 9,5 cm. Idealne rozwiązanie chociażby w czasie łowienia wiślanych sandaczy. Shadteez klasyka, nie trzeba wiele mówić, ale jest bardzo ciekawa pozycja. Pozycja, która pozwoli łowić nam zarówno sandacze, jak również okonie, czyli shadteez Hollow 8 i 12 cm. Pusty w środku z otworem, który ułatwia zginanie przynęty w czasie brania okonia bądź sandacza i to tak naprawdę są najskuteczniejsze kolory do łowienia okoni i do łowienia sandaczy. Ale jakby ktoś chciał grubiej łowić szczupaki, to oczywiście również znajdzie tutaj Original Perch w średnim, największym kolorze, przynęta imitująca okonia, płoć, krąpia Każdy białoryb, który znajdziemy w większości jezior, zwarta, ale agresywna praca zapewni skuteczne łowienie szczupaków. Oczywiście też nie może w waszych pudełkach zabraknąć shadteezów o długości 18 cm. Idealny rozmiar do łowienia zarówno małych, średnich szczupaków, tak dokładnie 18 cm zainteresuje każdy rozmiar ryby, jak również do łowienia tych największych pajków, które rozgrzewają nasze głowy. No i na sam koniec, jeżeli chodzi o przynęty gumowe, co można więcej powiedzieć o klasycznym shadteezie, w tym przypadku o rozmiarze 16 cm. Chyba najbardziej uniwersalna szczupakowa przynęta, która sprawdzi się na każdej wodzie. Były miękkie przynęty, oczywiście pora na twarde. Wśród nich znajdziemy przynęty, które z dużym powodzeniem wykorzystamy na wiślanych kleniach bądź sandaczach, czyli mamy tutaj bully bite, raw bite, klasyczne jerkbaity z podwójnymi kotwicami, nieco większy rozmiar, który też sprawdzi się w czasie łowienia głębszego sandaczy. No i klasyka, klasyk, czyli swim. W tym przypadku długość 12 cm i nowy rozmiar 13,5 cm, chyba najbardziej optymalny rozmiar pod polskie wody. Były przynęty miękkie i twarde, teraz trzeba je jeszcze w coś zapakować. A to nie będzie trudne, ponieważ mamy szeroką ofertę naszych pudełek. Wśród nich znajdziemy bardzo ciekawe pozycje, jak chociażby te pudełka z rynnowymi przedziałami, w których umieścimy przynęty twarde i miękkie. Dzięki temu będzie łatwy dostęp do każdej z przynęt, która po prostu nie będzie się plątała z sąsiadującą przynętą, czy to będzie twarda bądź miękka. Pudełka te zawierają jeszcze otwory, przez które z dużym powodzeniem po prostu pozbędziemy się ewentualnie wody. W ofercie pudełek nie mogło zabraknąć oczywiście tych, które są stworzone z myślą o najmniejszych akcesoriach, kółkach łącznikowych, agrafkach, krętlikach bądź główkach jigowych. Kompaktowy rozmiar, dwustronne pudełka, myślę, że znajdą zastosowanie u niejednego z wędkarzy. No i coś ciekawego dla osób, które chcą ochronić swoje przynęty bądź akcesoria od wody. Pudełko wyposażone w uszczelkę, uszczelkę gwarantującą dużą szczelność.